Odwrócić się, odejść i olać to miasto. To byłby mądry wybór. Ale widać nie byłem zbyt mądry. Kamienice należące do Lupino były zapuszczonymi melinami, w których gnieździły się różne przybytki. Sklep z trunkami, lombard, pralnia prowadzona przez mafijnych lichwiarzy i tak dalej. Nie wiem jakim cudem, ale wiedzieli, że jestem gliniarzem. Wiedzieli też, że po nich przyjdę. I na pewno czekali na mnie z bronią w ręku. Melinę Lupino rozświetliła eksplozja. Wybuch bomby zamienił śnieg w płynne złoto, a słup ognia sięgnął nieba. Płomienie odbijały się w szybach czarnego Mercedesa, który bardzo wolno jechał ulicą, jakby kierowca robił sobie wycieczkę krajoznawczą. Przyjrzałem się uważnie pasażerowi tego samochodu. To był Władimir, szef miejscowej rosyjskiej mafii, sól wokół Punchinello. Coś mi mówiło, że byłem świadkiem wojny gangów. W pobliskim budynku wybuchła kolejna bomba. Miałem szczęście. Zbiry w środku byli nieźle wystraszeni. Jednak istniała też druga strona medalu. Wewnątrz mogły tykać następne bomby, a policja była już pewnie w drodze. Apartament Jacka Lupino znajdował się na samej górze. Tak przynajmniej było przed wybuchem.
No nie wiem, jakoś nie jestem przekonany. Spoko. Pomyśl, że to Boże Narodzenie, a ten Robson to święty Mikołaj.
Nagłówki okazały się przygnębiającą lekturą. Gazety nazywały mnie krwawym mordercą. Wycie wiatru zgrało się z coraz głośniejszym dźwiękiem policyjnych syren. Byłem ścigany przez mafię i poszukiwany za morderstwo. Też miałem ochotę wyć.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem.
Och nie.
W budynku było mnóstwo ładunków wybuchowych.
Stój!
Zdezelowany telefon w holu zaczął dzwonić. Spodziewałem się szukającego działki ćpuna, ale okazało się, że to coś o wiele bardziej złowieszczego.
Czy to pan Payne?
A kto pyta?
Nazywam się Alfred Wooden. Proszę się pośpieszyć. Policja jest już w drodze.
To akurat wiem.
Wiedzą, że tam jesteś.
Jak? I co ci do tego?
Jeszcze się odezwę.
Przybyła kawaleria. Wyjące wściekle syreny brzmiały jak fałszujący chór potępieńców. Miałem kilka minut, dopóki antyterroryści zajmowali się swoimi sprawami. Wiedziałem, że gdy już ruszą do akcji, powinienem być daleko.
Payne, mówi komisarz Jim Bravura z policji. Rzuć broń i wyjdź z podniesionymi rękoma.
Przybył
Sam tego chciałeś. Spokojnie.